No witam. Słuchajcie, z Passatem już miał być koniec. Myślałem, że tylko formalność, aby poskładać do kupy hamulce, tylne piasty i oddać klientowi auto. Niestety, jak widzieliście na krótkim szorcie, brak odczytu z tylnych czujników ABS-u po wymianie piast razem z czujnikami. I teraz tak, wszystko zdemontowane, aby dojść, dlaczego się tak dzieje. Mamy nową piastę kontra starą piastę. Ze starej piasty wydłubałem czujnik, wyfrezowałem go po kawałku. Jeden, a drugi wyciąłem, aby mieć dla porównania od tak, wiecie, organoleptycznie, żeby sobie porównać wymiar, średnicę, te wszystkie dystansy, skąd, dokąd, ile. I tutaj, słuchajcie, niczego takiego ważnego się nie dopatrzyłem. No można by tam tutaj dopatrzyć się, że te wypustki są węższe niż w starym czujniku. Tutaj są troszkę szersze, jak się oczywiście brud zetrze. No ale mniejsza o większość. W każdym razie to są kosmetyczne rzeczy. Nie wiem, czy one w ogóle mają wpływ. Zaraz do tego dojdziemy. Ogólnie wymiary, wszystko się zgadza. Teraz tak, to jest czujnik oryginalny, żeby była jasność. To jest czujnik, który no, ja kupiłem jako zamiennik. Piasta to samo, niczym się one, te piasty nie różnią. Wysokość piasty, średnica tu, średnica mierzona tu, też ta sama, co sugeruje, że ten impulsator też jest w tej samej średnicy. Części dobierane są po numerze nadwozia, więc też raczej nie upatruję tu problemu, chociaż właśnie, tutaj chciałem zostawić margines, bo być może, nie wiem, jest coś, o czym nie wiem. Zawsze, zawsze tak może się zdarzyć, tak? No i dobra, tyle gadania, idziemy testować teraz wszystko na aucie, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, zobaczcie sobie jeszcze błędy, jakie są. Takie są błędy, tak sobie to interpretuje sterownik, bo ponieważ widzi czujniki przednie, tylne mu się nie zgadzają, więc interpretuje to jako rozbieżność. Oczywiście z przednimi czujnikami wszystko jest ok, ponieważ ich prędkość narasta, czujniki tylne stoją w miejscu. Tutaj przechodzimy do parametrów. Mam tutaj zainstalowaną piastę, tak jak to było na aucie, nowy czujnik plus nowa piasta. Postaram się Wam pokręcić tutaj ręką. Normalnie mamy tutaj lewy tył, czyli drugi parametr od dołu powinien się zmieniać cokolwiek. Postaram się to zrobić dość dynamicznie. No i widzicie, wszystko stoi w miejscu. Dobra, teraz słuchajcie, na super stanowisku zainstalowana stara piasta plus ten sam czujnik Delphi'a, który założony przeze mnie nowy. No i postaram się tutaj pokręcić, czy Wy będziecie widzieć jakieś odczyty. Pod warunkiem, że moje stanowisko super się nie rozwali. No ja już widzę, że W miarę stabilnie to czyta. To teraz zrobimy jeszcze inaczej. Teraz zrobimy tak, że czujnik innego producenta plus nowa piasta. No dobra, zainstalowane z powrotem, inny czujnik innego producenta i patrzcie, co się będzie działo. Nie dzieje się nic. No dobra, słuchajcie, eksperymentów już mam podziurki w nosie, bo to niczego nie wnosi do tematu. Żeby to zebrać do kupy. Stara piasta działa na dwóch różnych czujnikach różnych producentów. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Widać, że jak kręcę tutaj ręką, to ta prędkość tam na testerze narasta w miarę stabilnie, o ile to jest oczywiście możliwe tutaj kręcić, ale wydaje być się to wiarygodne, tak? Dwie nowe piasty, po wciśnięciu czujnika do samego końca żadnej reakcji. Po wysunięciu go w ten sposób coś się zaczyna dziać, ale zobaczcie, ile muszę go wysunąć. Jest uszczelka, już o-ring jest na wierzchu. No tego tak zostawić nie mogę, bo to będzie miało swoje konsekwencje. Po pierwsze w tym, że tam będzie się dostawać wilgoć. Po drugie, ten czujnik nie jest już stabilnie zainstalowany, tylko tak sobie. A po trzecie, wątpię, żeby ten sygnał był stabilny, bo widzę już tutaj, kręcąc ręką normalnie na testerze, że to są takie piki, czyli jest 1, 20, 5 i z powrotem do góry. Tak to wszystko skacze, więc na aucie też na pewno działać to poprawnie nie będzie, nie ma sensu tym nawet na drogę wyjeżdżać. No i teraz pytanie, zagadka. W czym jest problem? W kiepskiej jakości czujnikach? Oporność sobie pomierzyłem. Obydwa czujniki mają taką samą odporność, 1200 z hakiem ohmów, czyli tam 1,2 kilo. Przód zmierzyłem dla porównania, na oryginalnych czujnikach jest bardzo podobnie, tam jest 1230-40, czyli też ta oporność by była jakby, wydaje się przynajmniej być wiarygodna. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedno podejście. Zdobyłem piastę innego producenta, też nową, i problem jest ten sam. Żadnych odczytów z czujnika. Po wciśnięciu go do końca, tak jak tutaj macie teraz, nie widzimy żadnych obrotów w sterowniku ABS-u. Problemu tego nie ma z tym, ze starą piastą. Tutaj po włożeniu delikatnie, nawet jak przekręcacie ręką, to czuć, jakby wam to wytłumaczyć, takie delikatne przeskoki, tak jak ten impulsator przesuwa się po magnesie na czujniku. Widać, że od razu tam to zjawisko elektroindukcji następuje. Na testerze widać od razu, nawet kręcąc delikatnie ręką, tak powoli, widać, że ta prędkość narasta, jest ona w miarę stabilna.
No i tyle wszystkiego. I słuchajcie, <laughs> dwa komplety piast, dwa czujniki i mam tego już po dziurki w nosie. Nie wiem, czy jutro nie zrobię tak, że podjadę gdzieś na szrot, bo tą piastę odzyskałem, wygląda fatalnie, no ale przynajmniej działa. Jeszcze co zrobiłem, żeby mieć pewność, czy średnice tych koronek, tych impulsatorów są takie same. Nie mam czym tego bardzo zmierzyć, więc kminiłem to tak. Na szczęście mama kupowała mi wcześniej buty na tak zwany patyczek, pamiętacie? Albo nie pamiętacie. Młodsi nie pamiętają, więc mama przystawiała patyk do nogi, ucinała go, później jechała na targ, kupowała buty, zawsze za duże, żeby były na 2 lata. Więc tak, zrobiłem sobie taki na miarę, bo zmierzyłem jedną koronkę rozciętą. Wkładam dla porównania, wydaje być się średnica ta sama. Słuchajcie, ciąg dalszy, Passat i ABS, który nie przestał działać po naprawie. Zobaczcie sobie przedostatni parametr w końcu. Mam nadzieję, że było widać. Dobra, słuchajcie, dlaczego to zaczęło działać? Od tak, po prostu udało się. Kupiłem trzeci komplet czujników i te zaczęły działać. Najtańsze na rynku, jakie mogą być, żeby była jasność. I teraz, żeby było jeszcze ciekawiej, ze starą piastą działają nam wszystkie czujniki, z nowymi piastami dwóch różnych producentów działają tylko wybrane czujniki, a dokładnie ten jeden model. To jest jakiś tam Autolog, Autolook, kupiony w Intercarsie, najtańszy czujnik, jaki możecie sobie wyobrazić. I to wszystko hula. Dlaczego ze starą piastą, z nową piastą nie działa? No tutaj też można się domyślać. Coś musi być na rzeczy, jakieś różnice muszą być. One są te różnice po prostu no, w takich warunkach warsztatowych pewnie niemierzalne, no ale widać to na załączonym obrazku, że coś na rzeczy musi być, skoro stara piasta działa. Na wszystkim, co jej nie podsuniecie, nowe piasty tylko na wybranych komponentach. Dobra, kończymy ten wywód, bo już naprawdę stało się nudne. Składam do kupy. Mam nadzieję, że już będzie ok. Słuchajcie, a tutaj macie zestaw, który już działa. Wszystko teoretycznie przynajmniej powinno być ok. Podpięty mamy oscyloskop. Użyję napędu takiej wkrętarki z takim czymś przerobionym, aby to, wiecie, <clears throat> te ruchy były w miarę płynnie. Zobaczcie sobie, jak wygląda przebieg sygnału. A teraz macie piastę z czujnikiem, z którym ona nie współpracuje. Ten sam napęd, ta sama prędkość i przebieg sygnału. No, różnicę widać gołym okiem, nie?